Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Stęskniłam się trochę za Wami, ale miałam problemy, jeśli chodzi o montaż filmów ze względu na brak Wi-Fi. Od niedawna mam już Wi-Fi w mieszkaniu, więc będę mogła bez problemu przesyłać filmy na YouTube, co jest na pewno dużym ułatwieniem, bo jednak przez hotspota nie mogłam tego internetu udostępnić i ten film nie chciał się przesyłać. W dzisiejszym filmie poruszymy różne tematy, od dietetycznych, jeśli chodzi o moją dietę karniwora, przez treningi, aż po pielęgnację skóry, więc zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że zainspirujecie się moimi wskazówkami czy spostrzeżeniami. Tak więc zaczniemy może od tej pielęgnacji, bo przygotowałam sobie kosmetyki, których używam, bo też od jakiegoś czasu stawiam zdecydowanie na minimalizm. I tak naprawdę jeśli chodzi o produkty koloryzujące do twarzy, to staram się nie używać żadnych. Niestety jeśli chodzi o nabiał, który dodawałam czasami do wołowiny, jak na przykład żółty ser, poczynił niemałe szkody, jeśli chodzi o stan mojej cery, więc musiałam używać korektora punktowo w niektóre miejsca, ale staram się używać korektora mineralnego. Jeśli chodzi o podkład, bo w wyjątkowych sytuacjach rzeczywiście ten podkład jest potrzebny, kiedy mamy jakieś większe wyjście, jakieś imprezy rodzinne. Chociaż powiem Wam, że bardzo dawno nie miałam okazji, żeby go nałożyć, to jednak pokażę Wam, jakiego używam. I jest to puder mineralny z Annabelle Minerals. Ja w ogóle go zamawiałam online. Ja mam odcień Golden Fair i powiem Wam, że mimo że jest to puder naturalny, to wiadomo, że to nie jest coś, co służy naszej cerze, więc naprawdę staram się używać go bardzo rzadko. Do jego nakładania dokupiony mam taki pędzelek również z Annabelle, którym rozcieram produkt tak koliście. Nie będę tego dzisiaj robić, nie chcę nakładać bez sensu tego makijażu. I mam drobniejszy pędzelek, który jest używany przeze mnie głównie do cieni, był używany. I na przykład pod oczami, jeśli nie dociągnę tym grubszym pędzelkiem, to uzupełniam braki tym. Ale tak jak mówiłam, jest on używany przeze mnie bardzo rzadko. Bardziej skupię się dzisiaj na pielęgnacji i produktach, które używam, czy to do nawilżenia twarzy i ciała, czy też do ochrony przed niskimi temperaturami czy wiatrem, bo Pojawiają się już te niższe temperatury i rano, kiedy na przykład wychodzimy z domu, to powietrze jest bardzo rześkie. Już zauważyłam, że mam przesuszoną skórę, e, chociażby na policzkach i nosie, więc powiem Wam, co stosuję, żeby zapobiegać e, właśnie przesuszeniom czy jakimś niedoskonałościom na skórze. Mam przy sobie również ten korektor mineralny z Lily Lolo. E, Akurat go dostałam w prezencie od mojej cioci. Jeśli chodzi o odcień, też nie jest on problematyczny, bo po prostu wtapia się w koloryt skóry, przynajmniej ja tak miałam. Akurat ja mam odcień Barely Beige i powiem Wam, że używałam go również samodzielnie jako produkt bez podkładu i również mi się sprawdzał, więc czy to z podkładem mineralnym, czy samodzielnie można go stosować. Dobrze, więc przechodzimy do pielęgnacji. Rzeczą, bez której ostatnio nie mogę się obyć, jest olej kokosowy extra virgin. Ten podobno jest ze Sri Lanki, na zimno tłoczony, nie wiem na ile jest to prawda, ale używam go naprawdę do wielu różnych rzeczy, zarówno do zmywania makijażu, bo wiadomo, że tłuste najlepiej zmywane jest przez tłuszcz. Taki olej idealnie zmyje nam korektor czy podkład. E, oczywiście jeśli używacie maskary czy jakichś produktów na oczy, e, polecałabym jednak być może zastosować jakieś produkty specjalnie do demakijażu oczu, e, bo jeśli nieumiejętnie go zastosujemy do tego, to możemy mieć e, te produkty później niestety w naszych gałkach ocznych, a tego byśmy nie chcieli. Chociaż tym też zmywałam makijaż i być może zajęło to trochę więcej czasu przy stosowaniu maskary, jednak da się. Używam go również do płukania jamy ustnej. E, najlepiej w ogóle mieć oddzielne słoiczki e, do jamy ustnej, oddzielne do stosowania na zewnątrz, na twarz czy na ciało, czasami również po goleniu, kiedy te nogi są dość wysuszone, zwłaszcza latem. Zdarzało mi się właśnie posmarować je olejem kokosowym i wtedy ta skóra była mniej przesuszona, ale też ważne, żeby nie stosować go zbyt często, bo jednak ten olej stosowany tak regularnie później zaczął mi tę skórę wysuszać. Tak, używam go do płukania jamy ustnej, przeważnie na noc, chociaż kiedyś też stosowałam y, takie płukanie olejem również rano przez dziesięć piętnaście minut. I jest to bardzo dobry sposób właśnie na oczyszczenie wszelkiego rodzaju zatok, y, w ogóle górnych dróg oddechowych i jest to często polecany sposób przez naturalną medycynę, więc sama też to stosuję. Czasami też po prostu biorę troszeczkę oleju na szczoteczkę do zębów i te zęby myję, jeśli czuję, że po prostu chcę je umyć. Chociaż powiem Wam, że na diecie karniwora, jeśli nie stosujecie węglowodanów i tego typu składników, to mm, ta płytka nazębna naprawdę Rzadko kiedy mam na niej osad, ale dla czasami takiego komfortu lubię umyć te zęby szczoteczką i olejem, zamiast tylko przepłukać jamę ustną na koniec dnia. Jeśli chodzi o płukanie jamy ustnej, to y, również polecam olej słonecznikowy. Wcześniej właśnie stosowałam go rano, miałam jakiś tam eko-bio kupiony w zielarskim sklepie y, i też mi się sprawdzał, a teraz po prostu nawet nie mam go przy sobie, więc ten olej kokosowy mi wystarcza. W ogóle nie wiem, tak Wam pokazuję i nie wiem, czy Wy widzicie ten kadr, mam tak dziwnie ustawiony, <laughs> e, więc tak, pokazuję jeszcze raz. Mój ostatni nabytek, wyjęłam go z lodówki przed chwilą, bo ważne, żeby po otwarciu właśnie trzymać go w ciemnym i zimnym miejscu. E, I jest to czarnuszka Eka Medica, naturalnie znaczy zdrowo. Jest to suplement diety olej z nasion czarnuszki tłoczony na zimno. Wcześniej, e, przez dwa lata chyba, w sezonie właśnie jesienno-zimowym używałam oleju z czarnuszki e, Your Natural Side i to był typowo olej kosmetyczny. E, ten już myślę, że jest do wyrzucenia, boję się go stosować. I to było pięćdziesiąt mililitrów. Em, i powiem Wam, że naprawdę fajnie, pachnie normalnie. Fajnie mi się sprawdzał na cerę w tych okresach, chronił ją przed niskimi temperaturami, niwelował niedoskonałości, przesuszoną skórę, więc tak naprawdę wypróbowałam go przez kilka lat i był naprawdę świetny. I teraz właśnie kupiłam suplement diety. Akurat robiłam zamówienie w aptece i nie mogłam znaleźć nigdzie tego kosmetycznego oleju, więc kupiłam taki do przyjmowania również doustnie. Ma dwa razy tyle, dwa razy taką pojemność, ma sto mililitrów i powiem Wam, że niczym się nie różni. Pachnie tak samo, konsystencję ma też taką samą i myślę, że skoro nadaje się do stosowania wewnętrznego, to do stosowania zewnętrznego będzie tym bardziej dobry. To, co zakupiłam razem z tym olejem, to masło shea, bo akurat oleje stosuje się przeważnie na wieczór, bo stosowane na dzień to poza tym, że mogą powodować jakieś przebarwienia przy zbyt dużym nasłonecznieniu, to po prostu ta skóra jest zbyt tłusta, żeby w ciągu dnia jakiekolwiek później produkty na, nie, na nią nakładać, czy jest to po prostu niekomfortowe. Więc ja przed wyjściem z domu stosuję właśnie masło shea.
E, taką niewielką ilość po prostu biorę. Tu jeszcze mam folię ochronną. Biorę niewielką ilość, rozcieram ją w dłoniach i nakładam na twarz, głównie na policzki i nos i brodę. E, na czoło bardzo niewielką ilość, bo czoło i tak mi się przetłuszcza samo z siebie, więc y, przede wszystkim chcę chronić właśnie nos i policzki. To jest najbardziej u mnie wystawione na zimno i najbardziej to odczuwa te zmiany temperatury z ciepłej na zimną. Jest to stuprocentowe, stuprocentowe masło shea z Nacomi, też mam je wypróbowane, więc mogę Wam polecić. Oczywiście też musicie sprawdzić na sobie, dla mnie akurat działa z tej firmy. Kupiłam kolejne opakowanie na kolejny sezon. Z takich rzeczy niezbędnych y, mam również olej rycynowy nierafinowany stuprocentowy z Na- Naturplanet. Y, nie wiem, jak to przeczytać. Jest to ogromna butla, ale zostało już niestety niewiele. Chociaż y, ten litr naprawdę starcza na długo y, i to można rozlać dla kilku osób, naprawdę wystarczy. Ale olej rycynowy ma wszechstronne zastosowanie. Powiem Wam, że jeśli macie jakieś torbiele czy podskórne jakieś cysty, ten olej stosowany regularnie i to najlepiej okładami na noc, wydobędzie Wam to na zewnątrz. Również przy oczyszczaniu przeciwpasożytniczym stosowałam go według polecenia Barbary Kazany. Raczej nie należy go pić tak regularnie, prozdrowotnie, tylko raczej jeśli właśnie chcecie zastosować jakąś kurację, czy to oczyszczającą, czy przeciwpasożytniczą, czy jakąkolwiek, to na pewno ten olej Wam pom- pozwoli i pomoże pozbyć się tych y, złogów. Ale stosowałam go również jako po prostu olej pielęgnacyjny do twarzy i to również w okresie letnim. Też czasami stosuję go na ciało. Jeśli macie trądzik czy jakieś problemy, zmiany skórne, to ten olej na pewno się świetnie nada. Ogólnie zastosowań oleju rycynowego jest tak wiele, że powstały książki o tym. E, jeszcze żadnej nie czytałam, ale jakoś tak na bieżąco szukam tych informacji i sprawdzam na sobie, czy rzeczywiście działają. Również jeśli macie jakieś problemy, opuchlizny, narośla, też warto po prostu przetestować ten olej rycynowy, czy macie jakieś obolałe miejsca, bolą Was kości w jakimś miejscu, czy stawy. Również takie okłady na noc z oleju rycynowego mogą przynieść ulgę. Jeśli zrobimy okłady w miejscu, gdzie mamy wątrobę, ta wątroba i ogólnie narządy wewnętrzne również będą się oczyszczać, więc warto po prostu przetestować i nie warto się poddawać po jednym czy dwóch zastosowaniach, bo wiem, że dużo osób się zniechęca. Po prostu ten olej i te okłady trzeba stosować regularnie i wtedy zobaczycie efekty. Jeśli chodzi o stosowanie jakichś maści na wypryski, e, których po nabiale niestety trochę miałam na twarzy, e, to stosuję maść ichtiolową. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że ona Rzeczywiście działa, ale nie tak dobrze jak Tormexal Forte. Wcześniej on miał inną nazwę, Tormentil bodajże. I też kiedyś właśnie widziałam u jakiejś youtuberki, która sama ma problemy z cerą i chciała polecać takie w miarę ogólnodostępne produkty, bo to tak naprawdę dostaniecie w aptekach za, tak do, myślę, że do dwudziestu złotych, więc ten jest świetny. W ogóle on ma taką barwę beżową i jest po prostu taki naturalnie, więc nawet jak nałożycie go na twarz, to wygląda trochę jak korektor. Y, oczywiście widać, że to jest maść, więc nie polecam tego jako sposób na makijaż, <laughs> ale y, przy okazji właśnie nam wysusza te wypryski i niedoskonałości i naprawdę dobrze goi. Maść ichtiolowa również, ale u mnie się tak dobrze nie sprawdza i nie stosuję jej tak często, zwłaszcza że ona bardzo brudzi. Jeśli na przykład nałożę na noc, to muszę się bardzo pilnować, żeby nie ubrudzić sobie pościeli yy, czy ubrań, więc yy, to jest zdecydowanie lepsze rozwiązanie. To jest wszystko, jeśli chodzi o moją obecną pielęgnację. Powiem Wam jeszcze o moim naturalnym proszku do prania. Od jakiegoś czasu już yy, nie kupuję proszku do prania. Robię własny yy, i trzymam go w takim pojemniczku, już mam go końcówkę. I zaraz Wam powiem, z czego go robię. Znalazłam przepis w internecie. Zamówiłam sodę kalcynowaną, węglan sodu. I tak wygląda to wiadro. Kupiłam trzy kilo, więc myślę, że starczy mi na dłużej. Do tego dorzucam boraks, yy, czyli naturalny środek czystości, właśnie często stosowany do prania, ale również do czyszczenia jakichś powierzchni, chociażby w łazienkach, i pomaga w udrażnieniu rur. Tak, też nawet nie wiedziałam o tym zastosowaniu. Do tego dodaję mydło naturalne w formie proszku. Kupiłam kilogram, można go prać, można w nim prać też samodzielnie, ale ja po prostu robię taką mieszankę z trzech produktów. Do tego można dorzucić jeszcze jakiś olejek zapachowy, jeśli po prostu Wam taki brak zapachu w praniu przeszkadza, wolicie jakieś bardziej pachnące, to taki olejek można dodać. Ja po prostu wolę w ten sposób, wtedy pachnie mi tym naturalnym mydłem trochę i jest to taki idealny zapach, bo też nie lubię zbyt intensywnych aromatów, zawsze mi przeszkadzały te zapachy płynów do płukania czy proszków do prania, więc powiem Wam, że takie rozwiązanie jest dla mnie idealne. Super dopiera, nie zostawia żadnych plam, bo na początku się bałam, że być może ten proszek zacznie mi wybielać kolorowe ubrania, ale nic się z nim nie dzieje, więc mogę Wam serdecznie polecić. Więc przepis na proszek do prania to jedna szklanka sody kalcynowanej, szklanka boraksu i jedna czwarta szklanki płatków mydlanych albo posiekanego mydła, mydła startego na wiórki. No i w moim przypadku jest to mydło w proszku, więc też jest super opcja, nie trzeba tego rozdrabniać, rozpuszczać, więc wszystko można bez problemu ze sobą zmieszać i powstaje taka jednolita konsystencja proszku. Jest też przepis na płyn do prania, wtedy po prostu mieszamy to z wodą, ale dla mnie dużo szybszym sposobem i łatwiejszym do wykonania jest właśnie ten proszek, który będę musiała dorobić, bo już mi się kończy. I tak teraz właśnie biorę moje pranie. To tyle, jeśli chodzi o część kosmetyczno-chemiczną. Przechodzimy trochę do tematów żywieniowych.